Kiedy Pan Jezus mówi w tej Ewangelii o swoim powtórnym przyjściu, to używa takich przykładów, które w naszej kulturze uznane byłyby za opresyjne. Czemuż bowiem nam nie powie, kiedy przyjdzie, tylko używa takich obrazów. O tym, jak złodziej włamuje się do cudzego domu w sposób niespodziewany. O tym, jak przyszła straszliwa kara potopu w czasach Noego. Czy nie mógłby w zwykły sposób powiedzieć nam, określić ten dzień, wszystko byśmy wiedzieli i niepotrzebne byłyby takie drastyczne przykłady, że dwóch będzie na polu, jeden będzie zostawiony, drugi wzięty, dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie zostawiona, a druga wzięta. Życie, którego byśmy się domagali według tych współczesnych kryteriów lewicowych, nie istnieje, ponieważ nie ma tak w życiu, żeby drogi były proste, żeby nie było na nich wypadków. Nie da się zrobić, aby dzieci nie płakały, aby zawsze woda była w kranie i światło się nie psuło. Nie da się też tak zrobić, aby mieć interesującą pracę, pracować i być po niej wypoczętym. Nie istnieje bowiem takie nieopresyjne życie. Kiedy więc mówi, to mówi o prawdzie i o zmaganiu się i o tym, abyśmy mieli czystą intencję. I wśród tych trudów, które są w życiu, abyśmy z miłości do Niego czekali na Jego powtórne przyjście i nawet jeżeli nie czujemy się, nie będziemy się czuli najlepiej albo nie będziemy szczęśliwi, to nie oznacza, że źle na Niego czekamy albo że nie będziemy zbawieni. Jest bowiem tak, że można w ogóle nie być szczęśliwym w tym życiu. Można urodzić się bardzo cierpiącym, schorowanym i to w ogóle, co tutaj się dzieje, nawet jeśli nie ma takiego szczęścia widocznego, nie oznacza, że ktoś nie będzie zbawiony.
Wręcz przeciwnie, jeżeli przyjmie te cierpienia i trudy, które są, to jego zbawienie będzie mu smakować być może jeszcze bardziej. Nie chodzi więc o to, aby tutaj zabiegać za wszelką cenę o szczęście. Nie chodzi o to, aby dać zwieść się diabłu i przy jego pomocy coś w życiu osiągnąć. Chodzi o to, aby kiedy jest dobrze, to przyjemności przeżywać, a kiedy jest źle, to być cierpliwym <clears throat> i wytrwałym, bo prawie wszyscy potrafią wygrywać, a przegrywanie jest o wiele trudniejszą sztuką. Więc po co taki pęd do tego wygrywania, skoro nas to nie rozwija? Władca Dubaju mówi tak, twórca potęgi Dubaju, który nie jest chrześcijaninem, wyznawcą Allaha, mówi, że <clears throat> jego ojciec jeździł na wielbłądzie, jego dziadek jeździł na wielbłądzie, on jeździ Mercedesami, ale jego syn będzie jeździł na wielbłądzie i wnuczek też będzie jeździł na wielbłądzie, bo trudne czasy rodzą silnych ludzi, a łatwe czasy rodzą łatwych ludzi. Gotowość na przyjście Chrystusa jest gotowością religijną. W polskiej tradycji religijnej i kulturze naszej jest XIII-wieczny początek rorat, który polegał na Wawelu, na stawianiu świec siedmiu, które nazywały się roratnicami i były stawiane przez wszystkie stany królestwa, przez chłopów, przez przedstawicieli mieszczan, przez duchownych i przez króla. I w czasie stawiania tych świec wszyscy powtarzali jednakowo słowa: gotów jestem na sąd Boży, co oznaczało gotowość na przyjście Chrystusa, który przyjdzie, objawi się w wielkiej mocy, we wszechmocy do karania i do nagradzania, albo odwrotnie, do nagradzania i do karania. W jednym bowiem i w drugim objawia się wszechmoc Boża i to nie jest tak, że Pan Bóg, który jest miłosierny, nie może być tym, który jest wszechmocny i może zniszczyć wszystko to, co mu się sprzeciwia. W nim bowiem mieści się to, co robi lewą ręką i to, co robi prawą ręką. I wszechmoc Jego i miłosierdzie objawia się zarówno w jednym, jak i w drugim.
Pełny więc obraz Boga, który przyjdzie na sąd, powinniśmy wyznawać i nie uciekać przed prawdą, nie ułatwiać sobie życia mentalnie, bo może się okazać, że takiego życia, którego chcemy, po prostu nie ma, a my dokonujemy alienacji i uciekamy przed prawdziwymi problemami, nie chcąc się z nimi konfrontować. Adwentowe czuwanie wskazuje nam, jak powinniśmy być realistyczni, jak powinniśmy dobrze oceniać wszystko to, cośmy osiągnęli, wszystkie te dobre uczynki, któreśmy spełnili, jak również to, co w naszym życiu lub w życiu innych ludzi jest złem, ale także patrzeć szerzej, czyli dostrzegać zło, które nie od nas zależy, a które jest zbudowane w postaci różnego rodzaju struktur i organizacji. Kiedy przyjdzie koniec świata, wtedy żadne zło po przyjściu Chrystusa już nie będzie mogło się pysznić. Nie będzie takiej organizacji, nie będzie takiego człowieka, nie będzie takiego anioła upadłego, który mógłby kpić sobie z Pana Boga. Wszystko się skończy, już nie będzie można czynić żadnego zła i nie będzie żadnej struktury, która sprzeciwia się Bogu. Dlatego jako wierzący winniśmy oczekiwać przyjścia Chrystusa, kiedy w sposób doroczny przypominamy sobie w Adwencie Jego pierwsze przyjście, kiedy urodził się małym, bezbronnym dzieciątkiem i kiedy na końcu czasów drugi raz przyjdzie, już nie jako maleńkie dzieciątko, ale jako ten, który jest królem, który objawia wszechmoc Bożą i który jest jedno z Ojcem swoim. Kiedy podejmujemy dzisiaj w tą pierwszą niedzielę Adwentu modlitwę za Ojczyznę, to myślimy o tym, co nas kiedyś spotka, o Ojczyźnie Niebieskiej, o której mówiłem teraz, i o tej Ojczyźnie Ziemskiej. W tym roku kalendarzowym i też liturgicznym, który wczoraj się skończył, a dziś się zaczyna od Adwentu, trochę inaczej niż w kalendarzu świeckim. W tym roku 25 mamy tysiąclecie od chrztu i od przede wszystkim koronacji Bolesława Chrobrego jako pierwszego króla Polski. Dlaczego dodałem albo poprzedziłem słowem chrzest? Ponieważ bez chrztu nie byłoby Królestwa Chrześcijańskiego. Tak więc od 966 do 1025 tyle trzeba było potrzeba lat, aby dwa panowania dwóch chrześcijańskich władców zakończyły się koronacją. Co oznacza koronacja i co oznacza Królestwo Polskie? Koronacja jest aktem religijnym i jednocześnie państwowym w tamtym połączeniu przez 900 lat historii Polski, połączeniu Kościoła i państwa. Z jednej strony, gdyby nie było władcy, który chciał się ochrzcić, czyli Mieszka I, gdyby mu się to nie spodobało, chrześcijaństwo, niemożliwe byłoby prowadzenie misji chrystianizacyjnej, niemożliwe byłoby ochrzczenie ludzi, którzy mu podlegali. Z drugiej strony, gdyby nie wiara chrześcijańska, niemożliwa byłaby koronacja jego syna i niemożliwe byłoby utworzenie Królestwa Polskiego. Tak więc te dwie rzeczywistości wówczas, kiedy one były połączone, wzajemnie na siebie wpływały i przyczynowo-skutkowo się organizowały. I to jest takie pytanie jak o pierwszeństwo kury czy pierwszeństwo jajka. Nie da się tego właściwie określić, tak to silnie jest związane. Ukoronowanie Bolesława Chrobrego, a następnie za kilka miesięcy jego syna, to utworzenie czegoś, czego nie było wcześniej w Europie. Dzięki temu, że przodkowie Mieszka założyli silne państwo na terenie dzisiejszej Wielkopolski. Później podporządkowali sobie Kujawy, Mazowsze, a na samym końcu tę część Polski, z której ja pochodzę, czyli południową, tam gdzie są Kielce, Kraków i Zakopane. Wyrąbano całą dębinę w Wielkopolsce, wszystkie dęby. Zbudowano olbrzymie grody, 20-metrowe szerokości murów u podstawy, konstrukcje ziemno-kamienne, drewniane. Stworzono olbrzymie państwo. Nie były to jakieś Puszcze i ganianie się po lesie, naiwne pojmowanie tamtej rzeczywistości. Całą dębinę, jaka była w Wielkopolsce, całą wyrąbano po to, aby stworzyć silne państwo. Tam nie było kamieni, więc nie budowano z kamienia takiego jak na południu Polski, tylko z tych kamieni, które zbierano na polu. Kiedy powstało państwo, ono mogłoby istnieć i gdyby nie przyjęli chrztu, bylibyśmy dzisiaj takim krajem na przykład jak Japonia, gdzie pogaństwo przetrwało w sposób ciągły od czasów starożytnych i średniowiecznych po dzień dzisiejszy i może takie państwo istnieć. Bo nie zapominajmy o tym, że państwo jest starsze od Kościoła. Najpierw były państwa, później przyszedł Pan Jezus i dopiero założył Kościół. Kościół jest młodszy od państwa. Jednak nasi przodkowie, decydując się na ten wybór, który podjął władca, nie był to władca absolutny, ponieważ na przykład Chrobry miał aż 12 doradców. Trzeba było ciągle patrzeć na to, jak reaguje ludzie, czyli w naszym języku społeczeństwo. Czy jest opór, czy jest wola przyjęcia chrztu. I nie ma w Polsce dowodów na przymusową chrystianizację. Nie ma też czegoś takiego, żeby chrześcijaństwo zniszczyło nasz język, naszą duszę, nasz sposób odczuwania. Nie zniszczyło. Jedynie te rzeczy, które były religijne i pogańskie, one od nas odpadły wtedy, kiedy wszyscy zaczęli przyjmować chrzest i kiedy powoli zanikał pogański sposób życia. I tak staliśmy się chrześcijanami. Przyjęcie korony albo zdobycie korony, założenie sobie korony na głowę oznaczało i po dzień dzisiejszy oznacza suwerenność. Zawsze w tych okresach historii Polski, kiedy orzeł jest ukoronowany, to to oznacza niepodległość.
Jeden człowiek był królem i posiadał władzę nad całym państwem, ale w imieniu całej społeczności, bez bowiem lojalności tych, których jeszcze nie nazywano obywatelami, ale poddanymi, nic nie można było zrobić. Dlatego jego następca, czyli następca Chrobrego, kiedy zaczęły się rozruchy społeczne, utracił tron, był wygnany do Pragi, więc nie było żadnej magii, że ktoś, kto jest królem, w sposób magiczny jest w stanie rządzić państwem i z nikim się nie liczyć. Normalną konsekwencją rozwoju naszego państwa było stworzenie w wieku XVI Rzeczpospolitej. I Rzeczpospolita polegała na tym, że tę władzę, jaką mieli królowie w średniowieczu, dano częściowo szlachcie. Rozszerzono i 10% społeczeństwa miało uprawnienia obywatelskie i 10% społeczeństwa, czyli szlachty, od której my wszyscy pochodzimy przecież dzisiaj, częściowo lub niektórzy w całości, te 10% stało się ludźmi biorącymi udział we władzy. I kiedy przyszedł wiek XX, to należymy do tych krajów, w których najwcześniej udzielono prawa do głosowania kobietom w okresie dwudziestolecia międzywojennego i zapanowała pełna demokracja. Czy przez to zniknęło Królestwo Polskie? Nigdy nie zniknęło i ciągle trwa. Kim więc my dzisiaj jesteśmy? Jako posiadający uprawnienia do sprawowania władzy bezpośredniej poprzez demokrację. Jesteśmy kimś podobnym do króla. I dzisiaj wszyscy nosimy na głowach małe korony, posiadając uprawnienia do rządzenia państwem. Wtedy jednak, kiedy Chrobry założył sobie na głowę koronę, to wtedy on pierwszy w naszym imieniu wszedł w prawo posiadania państwa.
Na całym świecie było wtedy kilkunastu ludzi, którzy byli namaszczeni i nosili korony w chrześcijańskich krajach. Niczym tak naprawdę nie różniła się koronacja króla polskiego od koronacji cesarza. Był to praktycznie ten sam liturgiczny gest. Dlatego tak bardzo koronację nawet na króla przeżywali w Rzeszy Niemieckiej ci, którzy byli przedstawicielami władzy cesarskiej, że jest to obraza cesarstwa, bo umniejszenie było o jednego mniej na świecie króla w tak poważnym kraju i części Europy i nagle on się pojawił, namaszczony w złotej koronie. I ma państwo, czyli nie można tego państwa dzielić, nie można go rozdrapywać i ono trwa. Kiedy sięgam do takiego doświadczenia, do was, którzy tu przychodzicie, jedni dlatego, że jest 18, a drudzy dlatego, że jest msza za ojczyznę, chcę być w miarę komunikatywny dla wszystkich i wszystkich uszanować, bo Kościół jest katolicki, nie jest polityczny. Miłość do ojczyzny jednak wszystkim nam się przyda. Ciągłe uświadamianie sobie tym, kim jesteśmy, jest bardzo pomocne i pomaga nam w życiu, w praktykowaniu miłości do ojczyzny i w rozwoju społeczeństwa obywatelskiego i rozwoju praw obywatelskich, abyśmy sobie to lepiej uświadamiali i abyśmy dorastali do tej godności, jaką mieli królowie i którą my obecnie dziedziczymy jako mający udział we władzy, mający prawo do wybierania władz państwa, przedstawicieli, za pomocą przedstawicieli dzisiaj się rządzi. Dlatego pamiętajmy o tym i rozumiejmy, że Królestwo Polskie nigdy nie przestało istnieć. Stało się państwem oddzielonym od Kościoła i niech tak zostanie, bo byłoby bardzo źle, gdyby było połączenie, tak jak jest w Anglii, gdzie nigdy nie rozdzielili Kościoła od państwa. Mówię to jako ksiądz wierzący i praktykujący.
Niech miłość do ojczyzny i jednocześnie uświadamianie sobie praw, jakie mamy do rządzenia państwem, bo Polska to jest nasza ojczyzna, którą kochamy, ale państwo to jest coś, co jest naszą własnością, czym rządzimy i do czego mamy uprawnienia. To się nazywa Polska jako ojczyzna i to się nazywa Polska jako państwo. I trzeba to dobrze rozdzielać i dobrze rozumieć i korzystać z tego, bo to wszystko jest nasze. Dlatego wspominając ten rok 1025, który się kończy tym tysiącleciem już ostatnim miesiącem od jutra, właśnie to chciałem do Was skierować, abym powiedział parę słów o Polsce jako ojczyźnie i o Polsce jako państwie. Amen.